Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony DaaNieeLuuS, a przed Wami XCOM Enemy Unknown. Jest to produkcja twórców Cywilizacji, więc myślę dosyć uznanej serii w światku growym, a szczególnie bliskiej mojemu sercu, ze względu na to, że po prostu uwielbiam cywilizację, uwielbiam gry strategiczne, turowe, więc zapraszam Was zatem na XCOM, który jest kontynuacją uznanej w świecie growym serii właśnie o kosmitach, o najeździe kosmitów na naszą Ziemię. Mam nadzieję, że znajdziecie tutaj fajną, fajną zabawę. No i mam nadzieję, że ta seria będzie skończona, że tak powiem, czyli dojdziemy w niej do samego końca, przynajmniej takie mam plany. Okej, jedziemy. Ja tą grę już sobie zacząłem, grałem troszeczkę, więc powiem wam szczerze, że mi się bardzo podoba, dlatego też między innymi ją będę dla was nagrywał. Gram sobie na zwykłym poziomie trudności, a tą część, którą będę nagrywał dla was, będziemy grać na klasycznym, więc będzie dosyć trudny. Mamy tutaj ekstremalne wyzwanie wyłącznie dla weteranów XCOM. Ja z tą serią nie miałem wcześniej nic wspólnego, ale myślę, że powinienem sobie tutaj poradzić. Na pewno też z waszą pomocą. Także zachęcam was do pisania wskazówek w komentarzach oraz ogólnie do komentowania tych materiałów. Ruszamy. Mam nadzieję, że poczujecie klimat, który tutaj twórcy świetnie zbudowali i odczujecie faktycznie napięcie i ten syndrom jeszcze jednej tury. Tu mamy początek fabuły. Oczywiście fabuła jest raczej prosta. Kosmici nacierają na Ziemię, a my stajemy się dowódcą tutaj takiej grupy tajnej organizacji XCOM Enemy Unknown, która ma na celu zlikwidowanie najeźdźcy.
Dowódco, w obliczu niedawnej inwazji obcych, Rada Narodów zebrała się, by zatwierdzić rozpoczęcie projektu XCOM. Wybrano cię do kierowania tym przedsięwzięciem. Stanowicie naszą pierwszą i ostatnią linię obrony. Twoje działania znacząco wpłyną na przyszłość tej planety. Pamiętaj o tym w trakcie swojej pracy. Powodzenia, dowódco.
I tak oto mamy krótkie wprowadzenie do samej zabawy, na której początku wyznaczamy położenie naszej bazy. Mamy do wyboru 5 kontynentów. Ja we wcześniejszej rozgrywce wybrałem Europę i wtedy siedziba bazy jest gdzieś koło Białegostoku, co mnie zaskoczyło w sumie. Mamy tutaj dzięki temu budowę oraz utrzymanie laboratoriów warsztatów 50% tańszą. Każdy kontynent daje nam coś innego, jakiś dodatkowy bonus, który fajnie wykorzystujemy podczas samej rozgrywki. Ja myślę, że część osób właśnie wybierze Europę, tak jak ja zrobiłem na początku, część Amerykę Północną, a mniej osób wybierze pozostałe kontynenty. Stąd też, tak mi się przynajmniej wydaje, stąd też ja postawię na Afrykę. Mamy tutaj miesięczne dofinansowanie i XCOM zwiększono o 30%. Ok.
Wysyłamy was do Egiptu. Odebraliśmy komunikat o aktywności obcych na terenie dużej metropolii. Lećmy tam i zlikwidujmy wszystkich nieprzyjaciół.
Jak słyszeliście, lektor nam powiedział, co mamy zrobić. Możemy to jeszcze sobie przeczytać, żeby dowiedzieć się więcej ciekawych bądź mniej ciekawych informacji. Natomiast my rozpoczynamy misję. Na początek mam czterech ochotników, że tak powiem. Pierwszych odważnych, którzy zetkną się z obcymi.
Uderzeniowy 1, tu centrala. Możecie atakować siły wroga w SD. Nie ryzykujcie.
Ok. Tak to wygląda na początek. No i zobaczmy, czy będzie tutaj z kimś, będzie tutaj z kim powalczyć. Tak jak wspomniałem na początku, ja z tą serią nie miałem wcześniej nic wspólnego, z tą serią gier, więc nie znajdziecie tutaj żadnych pseudorecenzji, porównań do wcześniejszych serii, jakichś, nie wiem, wymyślania, co jest dobre, co jest złe, tylko po prostu sam gameplay i na ten właśnie was zapraszam.
Będzie mniej gadania, więcej raczej grania, żebyście mogli się wczuć w ten klimat. Jeżeli chodzi o poruszanie, to tak jak widzicie, mamy niebieskie kwadraty i żółte. One symbolizują jedną bardzo ważną rzecz. Każdy z naszych żołnierzy dysponuje podwójnym ruchem w jednej turze. Kiedy wykonamy go na obrębie tych niebieskich kwadratów, możemy wykonać jeszcze jeden ruch, bądź skorzystać z tych opcji tutaj dostępnych. Jeżeli zrobimy na przykład tego typu ruch i skoczymy na żółte pole, no to wtedy już żadnego innego ruchu nie wykonamy, więc jest to dosyć ryzykowne, ale tutaj mamy drzwi, więc ja przejdę właśnie pod te drzwi sprintem. No i mamy jeszcze Smitha. Na razie te osoby nazywają się tak, jak to komputer tam wymyślił, natomiast później ja to będę mógł zmienić. Możemy również obracać kamerą, no i zwiększać sobie widok, tak jak tutaj widzicie. Możemy też przy zwiększonym widoku szukać na przykład właśnie rynny, tak jak tu widzicie, aby po rynnie dostać się na górę. Nie wiem, czy tutaj w tej misji początkowej pierwszej będzie to możliwe. Jeżeli jesteśmy na górze, to wtedy dysponujemy takim dodatkowym bonusem, że nasze strzały tam będą celniejsze i będziemy mieli w ten sposób przewagę nad wrogiem. Za dużo jeszcze o grze nie wiem, bo tak jak mówię, doszedłem mniej więcej do połowy fabuły. Myślę, że trzeba by ją przejść i zagrać sobie jeszcze raz, żeby dowiedzieć się naprawdę dużo o grze. Ale mam nadzieję, że to wam nie przeszkodzi, że będziecie się tutaj razem ze mną dobrze bawić. Ok, aktywność obcych teraz. Na razie ich nie ma. Spróbujmy w takim razie otworzyć te drzwi. V oczywiście otwieramy.
Obce formy życia na Ziemi. Jesteśmy świadkami historycznych wydarzeń.
O, jakiś supermarket czy coś takiego. Dobra, wiemy, gdzie są. Odwróćmy sobie kamerę tak, żeby było wygodniej. I co dalej? Jak tutaj sobie wejdę, to on może obiec to i tutaj z tej strony będzie mu łatwiej mnie trafić. Jeżeli na przykład skoczę tutaj, to już by miał zadanie utrudnione, ale wtedy mogą wbić tu, za ten przedmiot i tutaj próbować mnie uszkodliwić. Więc ja wykonam ruch spokojnie. Wejdę tutaj do środka. I teraz tak, mam granat odłamkowy, którym mógłbym ich tutaj poczęstować i nieźle uszkodzić, ale jeżeli użyję granatu, to nie będę miał po nich ani ciała, ani artefaktów, które trzeba zbierać i które później dają nam dosyć sporą przewagę. Także ja postaram się ich załatwić, używając broni tradycyjnej. Jak widzicie, tego typa mam największe szanse trafić, więc to spróbuję zrobić. No niestety pudło.
Co mogę zrobić dalej? Tu są drzwi, ale nie mogę za bardzo rozdzielać oddziału, bo po pierwsze mam dużo tutaj wrogów, po drugie mogę spotkać innych, a wtedy już by była sprawa całkiem ciężka do rozwiązania. Wbijamy i próbujemy. Kolejne pudło. Nie jest dobrze, powiem wam, nie jest dobrze. Spróbujmy wbić resztą ekipy do środka. Jakoś tak, żeby było dobrze. Myślę, że tu będzie dobre miejsce, chociaż no zobaczymy. Troszkę ryzykuję. Mamy tu jeszcze fajne takie dodatkowe animacje, które tutaj wprowadzają, mam nadzieję, jeszcze lepszy, ciekawszy klimat. Możemy się poczuć faktycznie jak taki żołnierz na polu walki. Okej, miałem mniej mówić, więc teraz właśnie tak będzie. Skupmy się na samej rozgrywce. Próba strzału. Trafiony. I to dosyć solidnie. Warta, a ten kolejny będzie strzelał? Nie, na szczęście nie. Dobra, zostało mi tutaj jedno, że tak powiem, życie, co skutecznie mnie tutaj wytrąca. Ej, co by tu zrobić? No mam szansę na trafienie. Tam 25 i 25. Czy bardziej będzie mi się opłacało wejść? O cholera. Zobaczył mnie, przecież wziął wartę, no i pewnie trafi. A jak? I też 4. A nie dysponuję tutaj jeszcze na tym etapie rozgrywki żadnymi apteczkami, to jest problem. Czyli jednak wykorzystam granat. Przy okazji zobaczycie, jak to wygląda. Na początku myślę, że na tym za dużo nie stracę. A rzućmy gdzieś tu.
Dowódco, proszę poinformować swoich ludzi, by rozważniej korzystali z materiałów wybuchowych. Nie wątpię, że skutecznie likwidują obcych, ale jednocześnie niszczą artefakty, które moglibyśmy pozyskać z ich ciał. Proszę wziąć to pod uwagę. Zdaje się, że ich broń ulega zniszczeniu, gdy ginie jej użytkownik. Musimy dokładnie szukać kawałków, które moglibyśmy wykorzystać w naszych programach rozwojowych.
No właśnie, myślę, że ta sweetaśna pani, która mówiła przed chwilą, powiedziała wszystko, co powinniście wiedzieć na temat rzucania granatów. Nie jest to zbyt opłacalne, no ale w mojej sytuacji, kiedy mam dwóch rannych ludzi dosyć poważnie, to raczej lepszego rozwiązania bym nie wymyślił, tym bardziej, że ciężko miałem teraz do tego, żeby trafić moich przeciwników. Zróbmy ruch na razie tymi, którzy tutaj jeszcze dobrze funkcjonują.
Myślałem, że tutaj kogoś wykryję, ale się nie udało. Stańmy tutaj pod drzwiami. Uff, całe szczęście tam nikogo nie było.
Hej, słyszeliście coś?
Okej, już chyba wiemy, gdzie są. Teraz tak, tu są drzwi jeszcze. Spróbujmy się przemieścić. Drzwi otwarte, ale nic ciekawego nie widać. Przypuszczam, że są w tym budynku. Mamy drabinę, więc kto wie, może da się wejść na górę. Ale ja najpierw chcę tutaj dojść i spróbować otworzyć te drzwi. Dobra. Wydaje się, że jest czysto. Ale przeczekamy, czy podejdziemy? A, spróbujmy podejść. Dobra. Otwórzmy te drzwi. Nie mogę jeszcze, dobra. Mam wrażenie, że tu nikogo nie ma. Ale coś słychać.
Słyszeliście to?
Ruch przeciwnika. Gdzieś stamtąd.
Co to było?
Okej. Spróbujemy się dostać na górę, jeżeli to będzie możliwe. Jest możliwe, dobra. Można tutaj wbić.
Tylko teraz pytanie, czy to coś mi da. Dobiegamy do drzwi. I co widzimy w środku? W środku chyba nic. Spróbujmy z tymi drzwiami. No i teraz nie wiem, czemu nie mogę otworzyć. To nic. Dobra, czy ja tutaj będę mógł? Raczej nie będę mógł skorzystać i jakoś tutaj stąd strzelać w dół. Więc chyba niespecjalnie mi się przyda, ale zobaczymy jeszcze. Wejdźmy do środka.
Walić ile wlezie!
Są. O cholera. Ale jaja.
Próbują mnie oskrzydlić!
Ale wam wlazłem, co? Cwaniaczki. Ogień. Kurczę no. Ale no właśnie, to są żółtodzioby. Nie ma co się spodziewać tutaj cudów. To tak. Najpierw spróbujmy trafić tym. Zobaczmy. Ma 98 i 60% na krytyczne trafienie. Może trafi.
Krzyżyk na drogę.
Dobra, mamy gościa z głowy. Jedziemy z następnym. 44%, a tamten 45%. Nie no, ten jest bliżej. Nie wiem czemu tak akurat. Załatwione. Dobra. Teraz tak. Z tego sobie zejdziemy oczywiście. Czy ja mogę gdzieś w środku ładnie? Tutaj mogę. No to tutaj. Po raz kolejny możemy zobaczyć sobie z bliska, jak wygląda akcja. No i zobaczmy, co teraz zrobią przeciwnicy. Został jeden. Próbował strzelić, trafić, ale mu się nie udało. No to co? Otwórzmy ogień. Przejdźmy tutaj w bok. I próbujemy. Pudło.
A, szlag by to.
Wchodzimy. Próbujemy. Pudło. Cholera.
Tu powinna być większa szansa. Ale to jest ryzyko, bo jak nie trafię i nie zabiję. Ale jest dobre procenty i oskrzydlony. Jest!
Dobra robota, uderzeniowy 1.
Zdjęty.
Za pozwoleniem, dowódco. Laboratoria są w stanie najwyższego pogotowia. Zespoły czekają na rozkazy. Możemy natychmiast rozpocząć badania nowych artefaktów.
No, także słyszeliście, co powiedziała nam nasza pani profesor. Wracamy do bazy tym oto transportowcem. Mamy tutaj ładną animację. Moment, kiedy wracamy, no i lądowanie w bazie. W tym odcinku ta misja początkowa to by było na tyle z tego, co chciałem wam pokazać. Tu jeszcze właśnie, jeszcze chwila rozmowy.
Witaj w sztabie XCOM, dowódco. Witam. Główny oficer Bradford. Mam w tym projekcie dwa zadania. Zapewniam wsparcie taktyczne dla naszych operacji polowych i informuję was o aktualnej sytuacji. Moje działania pozwolą wam skoncentrować się na najważniejszych rzeczach. A propos, w koszarach pewien żołnierz czeka na awans. Zajmij się tym.
No okej, dowiedzieliśmy się jeszcze kilku ciekawych informacji na temat tego, co będziemy robić i jak mniej więcej to wygląda. To właśnie była główna, ale to do tego wrócimy za moment, bo teraz pojawiło się okno z żołnierzami.
Jak sama nazwa wskazuje, żołnierz wsparcia daje naszej drużynie niezbędną przewagę.
Tutaj właśnie,
Wszyscy wokół niego stają się lepsi.
Dowódca do laboratoriów badawczych. Dowódca do laboratoriów badawczych.
no właśnie, dużo tutaj odgłosów różnych głosów, które nam w ogóle coś mówią, że coś się dzieje, gdzieś musimy pójść, coś zobaczyć, coś zrobić. Tutaj rozdajemy naszemu żołnierzowi awanse i na razie jest szeregowym, więc miał jeden element do wyboru, czyli granat dymny i mamy opisane dokładnie, co ten granat nam daje. Kiedy będziemy awansować na kolejne tutaj...
Dowódca do laboratoriów badawczych. Dowódca do laboratoriów badawczych.
Ojej, dowódca do laboratoriów badawczych. Za moment, koleżanko. No, także jak będziemy tutaj kolejno awansować wyżej, no to będziemy mieli do wyboru po dwie rzeczy i oczywiście wybrać możemy tylko jedną. Tak dzieje się z każdym tutaj
Szturmowcy to nasi frontowcy. Pierwsi ruszają do boju i ostatni schodzą z pola walki.
żołnierzem. Ja szybko ich teraz awansuję.
Grenadier to ważny członek drużyny.
Mamy snajpera. No i jak widzicie, mamy tutaj żołnierzy poważnie rannych, którzy no, trochę to potrwa, zanim wrócą do akcji.
Posiada wyrzutnie rakiet. Specjalistą od materiałów wybuchowych. Nasi snajperzy specjalizują się w zadawaniu poważnych uszkodzeń z dużej odległości, ale bez odpowiedniego szkolenia są bardzo słabi w walce bezpośredniej.
Tutaj mamy podsumowanie naszej misji, co nam się udało zdobyć.
Zdobyte artefakty są wyładowywane, a zespół badawczy czeka na rozkaz.
Ła, ale mnie umiejętnie zagłuszają.
Zaczniemy na...
Tu mamy centrum kontroli. Tutaj wszystko się decyduje. Tutaj mam jedną satelitę. Tutaj klikamy skanuj w poszukiwaniu aktywności, aby czas ruszył dalej. Jak widzicie, za 31 dni, więc za miesiąc raport Rady będzie miał miejsce i która podsumuje moje dokonania w całym tym świecie i w całej grze. Mogę Wam jeszcze pokazać dział technologiczny.
O, dowódco! Od jakiegoś czasu spodziewam się tej wizyty. Witam w dziale technicznym. To tu konstruujemy wszystko, co wymarzą sobie w laboratoriach badawczych.
A skoro o tym mowa, doktor Vahlen właśnie przysłała nam nowe plany. Proszę o pozwolenie na rozpoczęcie produkcji.
Ok.
Dowódca do laboratoriów badawczych. Dowódca do laboratoriów badawczych.
I tutaj możemy produkować przedmioty bądź budować instalacje.
Wciąż mamy trochę miejsca na rozbudowę, ale jeśli naprawdę chcemy powiększyć naszą placówkę, musimy zacząć kopać pod bazą.
Dokładnie.
Niestety, im głębiej zejdziemy, tym będzie to kosztowniejsze.
Ale tym się zajmiemy później. Tu mamy apteczkę do wyprodukowania bądź satelitę. Ja zajmę się oczywiście produkcją satelity jednej na pewno. To będzie za 20 dni dopiero, ale to jest konieczne. I wyprodukuję sobie dwie apteczki. Ok. No i to oczywiście chwilę potrwa. Możemy sobie... Nie, nie możemy. Myślałem, że możemy sobie to rozwinąć, ale jeszcze to jest nieudostępnione. Dobra, mamy jeszcze laboratoria.
Witam, dowódco. Nazywam się dr Vahlen. Nadzoruję laboratoria badawcze. To tutaj odbywają się wszystkie badania i odkrycia XCOM. Rozpoczęliśmy już analizę artefaktów zdobytych podczas naszego pierwszego spotkania z obcymi. Na podstawie wstępnych ustaleń uważamy, że możemy je wykorzystać do stworzenia nowego sprzętu dla naszych żołnierzy. Jeśli pozwolisz, od razu rozpoczniemy badania.
Ok. No i mamy projekt badawczy. Tutaj też właśnie bardzo ważne rzeczy, które wybieramy. Decydujemy o tym, co będzie jakby pierwsze do wynalezienia. No i przy kolejnych tutaj misjach, które nas czekają, będziemy mieli kolejne rzeczy, które przywieziemy ze sobą i właśnie te rzeczy będziemy mogli wykorzystać tak samo w dziale technologicznym, jak i właśnie w laboratoriach do tworzenia czegoś bądź budowy. Rozpoczynamy projekt.
Dowódco, rozumiem, że nasi żołnierze muszą przede wszystkim troszczyć się o własne życie. Ale każdy obcy, którego potraktują ładunkami wybuchowymi, zmniejsza naszą szansę na zdobycie nowych artefaktów.
Tutaj jeszcze Wam pokazuję właśnie koszary i hangar. Tak mniej więcej to wygląda. Możemy tutaj sobie zamawiać interceptory, które będą zdejmować statki obcych lub tak jak wcześniej właśnie w koszarach zatrudnić nowego żołnierza bądź zobaczyć tych, których mamy w tym momencie do dyspozycji. No i tu mamy klasy tych żołnierzy, mamy czy są aktywni i możemy z nich skorzystać, czy są ranni i nie możemy. Także w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że zainteresowałem Was tą produkcją i że będziecie śledzić ją na moim kanale. Dziękuję Wam za uwagę serdecznie, trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku z gry XCOM Enemy Unknown. Na razie.